Zbliżam się do harcerzy starszych, żeby zadać im dwa pytania. Po pierwsze, jakie jest wasze ulubione śniadanie w przerwankowej kuchni? Bułki.
Kakałko. Bułka, szynka, ser, sos czosnkowy. I dżem, dżem, dżem
Wow.
Dżem brzoskwiniowy połączony z porzeczkowym.
brzoskwiniowy. I porzeczkowy.
To jest takie mocne duo.
I kakałko, kakałko.
O.
Spróbujcie.
Herbatka miętowa.
Oso- Osoby, które przyjeżdżają do przerwanek, spróbujcie tego.
Miks przerwankowy.
Kolejno. Odlicz.
No. Dos, tres, cinco, seis.
Cuatro.
Przekazuję ten telefon osobie, która nie umiała rozplątać mi supła.
Przekazuję telefon osobie, która, e, która zbudowałaby całe miasto sama.
Podaję GoPro osobie, która ma najpiękniejszy uśmiech w przerwankach.
Podaję GoPro osobie, osobie, która jest zawsze pomocna i wszystkim pomaga.
Podaję GoPro osobie.
Dobra, wariaty. Yo!
Jezus Maria, się wystraszyłam!
Ale no. Cześć,
Agata, jak ci się podoba na obozie?
Jest super, zajęcia są naprawdę kozackie. Podczas O L B integrujemy się razem. Kadra też jest super, robi cudowne zajęcia.
A jak ci podobało na wspinaczce, która jest zapewniana przez bazę?
Była cudowna, były trzy levele.
Który przeszłaś?
Żaden.
Dziewczyny, jak wam się podoba na obozie?
Jest świetnie, super.
Świetna atmosfera, bardzo ciekawe zajęcia.
Tak.
Dobra, a co teraz robicie?
Czekamy na obiad.
czekamy Na obiad.
Czekamy na obiad. Świetnie. Czy będzie dobre, myślicie?
Na pewno.
Tak, jak zawsze.
Na pewno będzie dobre, to zawsze jest dobre.
A śniadanie wam smakowało?
Tak.
Tak, było pyszne.
Super.
Przerwankowa on top, pamiętajcie.
Smacznego, kochane druhenki!
Smacznego, kochani druhowie! Smacznego, kochana kadro! Smacznego, kochani harcerze! Smaczności, cześć i chwała!
Co dzisiaj robicie na zajęciach? Możecie nam opowiedzieć?
Talizman.
Talizmany. A co oznacza twój talizman?
Mój ma znaczyć odwagę i wyrażać mnie.
A twój? Co, co oznacza twój talizman?
Mój to będzie śnieżynka, bo jakby nasza drużyna jest niepowtarzalna, czyli śnieżynka jakby. Więc ja robię taki błękitny i ma on dawać mi odwagę i pewność siebie.
Dzięki. Dziewczyny, co oznaczają wasze talizmany?
Mój oznacza jakby mojego misia z dzieciństwa e, i to, że warto być sobą i doceniać wszystko, co mamy.
Super. A twój?
Mój też jakby mm, też oznacza właśnie mojego pierwszego misia. A i też chciałabym, żeby zawierał też inne takie dla mnie ważne rzeczy, ale nie wiem, czy się uda. Ale ten miś oznacza też dla mnie dużo, że warto być sobą.
Druhna Leno, jak druhna żyje na obozie? Jak się druhnie podobają aktualne zajęcia?
Bardzo mi się podobają, są moje zajęcia i druhny Weroniki i ja sobie zrobię bardzo fajny talizman i bardzo mi się podoba, wydaje mi się, że harcerzom też się podoba.
Akcja!